Odżywki i suplementy, czyli większa dawka mocy dla zaawansowanych duchowo.
Co sprawia, że jesteśmy katolikami? Że jesteśmy członkami Kościoła katolickiego, rzymskokatolickiego? Nie wiem, czy sobie kiedyś zadawaliście takie pytanie, ale co sprawia, co nas łączy <clears throat> w naszej wierze? Że nasza wiara jest katolicka, a na przykład nie jest protestancka, że nie jesteśmy protestantami, ewangelikami czy anglikanami. Są takie trzy fundamenty, na których Kościół jest oparty. Pierwszy to jest wyznawana wiara. Nasze wspólne wyznanie wiary. Po tym kazaniu zawsze co niedzielę mówimy wierzę w jednego Boga i mówimy, i tam jest, że tak powiem, wszystkie najważniejsze prawdy naszej wiary włożone w to wyznanie, nasze credo. I jeżeli w to wierzysz, znaczy powinniśmy jako katolicy, bo to są główne prawdy naszej wiary. To jest jeden fundament, czyli wspólne wyznanie wiary. Drugą, drugim takim fundamentem, na którym się opieramy, są sakramenty. Mamy siedem sakramentów. Korzystamy z nich. Dzisiaj jesteśmy na Eucharystii, że ktoś był w spowiedzi, każdy z nas jest ochrzczony. Jeżeli ktoś nie uznaje któregoś z sakramentów, no to nie jest w Kościele katolickim, bo przekreśla coś, co jest jednym z jego fundamentów. Więc oprócz wyznania wiary i sakramentów, to są dwa, jeszcze mamy ostatni taki fundament, na którym się opieramy. To jest prymat Piotra. Co to znaczy? To, że uznajemy zwierzchność papieża w naszej wierze, że to on przewodzi Kościołowi, że uznajemy jego autorytet. Autorytet, który, no właśnie, skąd jest? Dzisiaj o tym sporo w Słowie Bożym. Słyszymy dzisiaj, że Jezus mówi, Ty jesteś Piotr opoka i na tej opoce zbuduję mój Kościół. Na tym fundamencie, na tej opoce. Więc trzecia, trzeci fundament, prymat Piotra, czyli zwierzchność Ojca Świętego nad nami. I właśnie o tej trzeciej chciałbym dzisiaj porozmawiać, bo dzisiaj Słowo Boże sporo nam daje informacji. Dlaczego papież jest taki ważny dla nas, katolików?
Słyszymy dzisiaj w Ewangelii pytanie Jezusa do uczniów. Mówi, za kogo ludzie mnie uważają? Czyli za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? No i słyszymy, jedni mówią, no za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, za Jeremiasza, a w ogóle za jednego jakiegoś z proroków. Co to znaczy? Czyli ile ludzi, tyle opinii na temat Pana Jezusa. Ale był jeden, który trafił w dziesiątkę. I to był Szymon Piotr. Jak Jezus się go zapytał, a za kogo wy mnie uważacie? Bo jesteście moimi uczniami, moimi apostołami, tymi najbliższymi mi, którzy ze mną wszędzie chodzicie, którym wszystko osobno tłumaczę. Za kogo wy mnie uważacie? I mówi, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I Jezus mówi, dobrze, trafiłeś w dziesiątkę. I mówi, dobrze, Piotrze, odpowiedziałeś. I mówi do niego tak, nie dlatego, że sam na to wpadłeś. Mówi, nie ciało i krew ci to objawiły. Czyli nie ty sam do tego doszedłeś. Mówi, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Czyli niezbadane są wyroki boskie. Co słyszeliśmy w drugim czytaniu? O głębokości Boga i mądrości i wiedzy Boga. Jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Że akurat Piotrowi, z tych wszystkich dwunastu, akurat Piotrowi dał takie poznanie. Dał mu swojego ducha, dzięki któremu on powiedział to, rozpoznał w Chrystusie tego, kim on jest. Jezus mówi, dobrze, ty mi tak powiedziałeś, to ja teraz powiem coś o tobie. Ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielnego nie przemogą. Mówi, daję ci władzę, no co zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, co rozwiążę, będzie rozwiązane. Mało tego, po zmartwychwstaniu też Jezus mówi do Piotra, ponownie go powołuje, mówi, paś owce moje. Daje mu zwierzchnictwo. Jasne, apostołów jest dwunastu, są wspólnotą, ale to Piotr przewodzi. Bo Jezus wie, że on idzie do nieba, w niebo wstępuje, ale zastępcą jego na ziemi jest Piotr i jego następcy, czyli sukcesja apostolska, czyli to, co przekazujemy. I od Piotra do naszych czasów, do papieża Franciszka, jest ten prymat i ta sukcesja apostolska przekazywana, łącznie z wszystkimi biskupami, którzy są przez nich wyświęcani. I z naszym, aż do naszych biskupów. I teraz Niektórzy ludzie myślą, że hierarchia w Kościele, biskupi z papieżem na czele, są jakąś formą władzy, że oni są dani, żeby nami władać, albo dla ozdoby, żeby ładnie wyglądać. Nie. Jednym z głównych zadań, jest ich sporo, ale głównym zadaniem biskupów i papieża, czyli Urzędu Nauczycielskiego Kościoła, jest pilnowanie czystości wiary. To jest ich główne zadanie. Dlatego jest dogmat o nieomylności papieża. Kiedy? Kiedy wypowiada się oficjalnie ex cathedra w sprawach wiary i moralności. I to jest dogmat, w to wierzymy i powinniśmy wierzyć w to, co będzie głoszone. Bo w ten sposób są ogłaszane prawdy naszej wiary. I dlaczego jest to takie ważne? Bo Jezus Chrystus dał gwarancję właśnie, że Piotr i ci, którzy są koło Niego zjednoczeni, wspólnota Kościoła, która się jednoczy przy Piotrze, ma Bożego Ducha. Ma Ducha Świętego. Duch Święty działa w tej wspólnocie, działa w takim Kościele. I przemawia. Jak to robi? Nie wiem. To są niezbadane wyroki Boże. Tak to Boża mądrość ustaliła. Skoro Jezus go wybrał i mu to dał, to Jezus to wymyślił. I na tym się to opiera. Dlatego ważne jest, abyśmy w sprawach wiary i moralności opierali się na Piotrze i na tych, z którymi on jest w jedności, czyli na naszych biskupach. I teraz, dlaczego dzisiaj jest taki problem? Często słyszę, że ktoś stracił zaufanie do biskupów. Mówi, a bo jakiś biskup coś tam powiedział, albo jakiś biskup się zachował, bo mówił tak, a zrobił inaczej w różnych ostatnich głośnych sprawach. I ktoś jest na przykład zgorszony i mówi, a to ja już w ogóle w to nie wierzę, ja im nie ufam. Jeśli jakiś biskup mówi ci, że masz głosować na jakąś partię, to go nie słuchasz. Po pierwsze, nie powinien tak mówić, a nawet jeśli tak powie, nie słuchasz. Dlaczego? Bo to nie jest kwestia wiary i moralności. To są kwestie społeczne. Na to można dyskutować, można się sprzeczać, czasem się ludzie kłócą. Ale to nie jest prawdą naszej wiary. Niektórzy właśnie mają coś takiego, że jakiś biskup dla nich jest dyskredytowany, bo się opowiedział po jakiejś tam stronie, więc go w ogóle nie będą słuchać.
Nie musisz go słuchać w tych sprawach społecznych, takich, politycznych. Ale jeśli się wypowiada w kwestiach wiary i moralności, czyli na przykład jeżeli mówi, że dane objawienia prywatne są nieprawdziwe i proszę ich nie słuchać, to w tym go trzeba słuchać. Bo to jest kwestia, za którą on jest odpowiedzialny. A dzisiaj, no sporo jest takich sytuacji, gdzie różni kaznodzieje, często w internecie, nie wiem, czy też słuchacie, ale widzę, że to często oddziałuje na ludzi. Mówią różne rzeczy i na przykład podważają. Mówią tak, że papież Franciszek jest zwiedziony, że to w ogóle nie brać go na poważnie, że wielu biskupów, o właśnie koronawirus pokazał, że wielu biskupów jest w ogóle niewierzących i nie ma co się na nich opierać. Nie ma co im ufać. I to czasami mówią księża w koloratkach. I wielu ludzi gdzieś to zassało do swojego serca. No i kotłuje się. Czy ktoś, kto dba o jedność Kościoła, ale podcina gałąź, na której siedzi, jest wiarygodny? Jezus wyznaczył słuchać Piotra, za nim postępujcie. Je, papież jest gwarantem naszej jedności. Bo jak widzimy, to nie tylko dzisiaj nasze czasy, ale już wcześniej ludzie mieli różne zdanie na temat Boga. Ktoś z was przyjdzie i powie tak, Pan Jezus mi się objawił i powiedział mi to i to. I trzeba tak robić w Kościele. Dzisiaj jest sporo takich prywatnych objawień. No i teraz co w takiej sytuacji robić? Bo mi mógł się objawić i powiedzieć całkowicie co innego, tobie co innego. No i kto ustala, co jest prawdą? Piotr. Dlaczego? Bo tak jak w tej Ewangelii ludzie mieli różne pojęcia, a bo on jest Janem Chrzcicielem, ten jest Ezdraszem, ale to Piotr wiedział, kim Jezus jest. I ta sukcesja apostolska, to przekazywanie wiary jest gwarantem, że mamy wiarę apostołów. I gwarantem tego jest papież i biskupi. Dlatego mówimy w naszym wyznaniu wiary, wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, nie jakiś inny. Jeśli ktokolwiek mówi, że trzeba zostawić, nie słuchać, to co w zamian tego? Bo jakoś, nie wiem, nie, skoro biskupów nie słuchać, papieża nie słuchać, to, to kogo słuchać? Kaznodzieje z internetu? Ich jest dużo. A jaką oni mają odpowiedzialność? Żadną.
To Piotr jest odpowiedzialny za Kościół. To na nim. Bramy piekielne go nie przemogą, no ty jesteś Piotr Opoka. Ja wiem, że różne rzeczy mogą na to wpływać gdzieś na naszą ocenę, ale jeśli chodzi o sprawę wiary i moralności, to słuchamy hierarchii. Dlaczego? Bo to nas scala, a nie rozłazimy się każdy w swoją stronę. Prawdy wiary są jedne i odpowiedzialnym i strażnikiem jest papież i biskupi. Popatrzcie na przykładzie świętej siostry Faustyny. Pan Jezus jej też się objawił. Miłosierny Pan Jezus. I zaczął jej opowiadać o swoim miłosierdziu i tak dalej. Ona to spisała wszystko w swoim dzienniczku. No i teraz tak. Czy to, co ona spisała, jest prawdziwe, czy nie? Co zrobiła? Zaniosła to do biskupa. Pan Jezus jej kazał, mówi, idź do swoich przełożonych i masz się ich słuchać, bo posłuszeństwo jest kluczem. I nawet przełożeni różnie reagowali. Niektórzy nie chcieli o tym słyszeć. Niektórzy mówią, ach, daj sobie spokój. Ale spokojnie, Pan Jezus się przełożonymi zajął. Ty masz być posłuszny. I my tak samo, słuchajcie. I okazuje się, że co? Jak biskup dał do sprawdzenia dzienniczek teologom wybitnym tamtych czasów, czytają i mówią tak. No fenomen, kto to napisał? Mówi zakonnica, która skończyła podstawówkę. Niemożliwe. Takie prawdy teologiczne? Taka głębia, taka myśl teologiczna, to jest niemożliwe. I to było potwierdzeniem. I biskup co powiedział? Można czytać dzienniczek, proszę to drukować, dawać ludziom. Czytając to, będą umacniać swoją wiarę. Nie ma w tym nic sprzecznego z naszym wyznaniem wiary. Mało tego, jest jeszcze umocnieniem. I w ten sposób to działa. I mamy gwarancję, że wiem, że jak to czytam, to się nie pogubię. Ale jak biorę jakieś najnowsze objawienia, jeszcze z internetu na bieżąco, jeszcze wczoraj były objawiane, to w ogóle tak nie funkcjonuje. Czemu ktoś na tym opiera swoją wiarę? Opierasz na Słowie Bożym i na nauczaniu Kościoła. To jest dwa tysiące lat doświadczenia. No, nie bądź mądrzejszy. To dzisiaj słyszymy w tym drugim czytaniu. Święty Paweł mówi, kto bowiem poznał myśl Pana lub kto jest jego doradcą? Kto z nas jest taki mądry, żeby Bogu doradzać i ustalać za Niego? Skoro On ustalił i dał Piotra, to mamy się Jego słuchać, a nie mędrkować. Bo to jest brak pokory.
I nie dać się zwodzić gdzieś tam na manowce. Warto się dzisiaj tego, warto to dzisiaj przemyśleć, popatrzeć, bo z wieloma takimi sprawami będziemy się dziś spotykać. Że wielu ludzi dzisiaj wyjdzie i powiedzą, ja wiem, kim jest Jezus. To my zawsze się musimy zapytać, dobra, ale czy to, co ty mówisz, jest zgodne z tym, co mówi Ojciec Święty i biskupi, czyli nauczanie Kościoła? Czy to jest zgodne z tym? Jeśli nie jest, nie. Jeśli nawet powiedzą, że to, co ja gadam, biskup powie nie, on mówi błędnie, to słuchajcie biskupa, nie mnie. Bo gdzie jest biskup, tam jest Kościół. A nasz biskup jest odpowiedzialny tutaj. I ostatnia taka kwestia, bardzo drażliwa ostatnim czasem, że ludzie często mylą, co jest przedmiotem naszej wiary. I ostatnia sytuacja to sposób przyjmowania Komunii Świętej. Dla wielu ludzi biskupi, którzy zalecili przyjmowanie Komunii Świętej na rękę, są zdyskredytowani i jest to objaw ich braku wiary i tego, że są zwiedzeni i błądzą. Niektórzy tak myślą. Otóż sposób przyjmowania Komunii Świętej, czy do ust, czy na rękę, czy na klęcząco, czy na stojąco, to nie jest kwestia naszej wiary. Bo nie mówimy w wyznaniu wiary, wierzę w jednego Boga Ojca Wszechmogącego, którego mam przyjmować na kolanach i do ust albo na rękę. To nie jest kwestia naszej wiary, tylko dyscypliny w Kościele, czyli naszych wewnętrznych ustaleń. I tak się składa, że te ustalenia robi papież i biskupi. I na tej zasadzie to działa. A niektórzy pomyśleli, że jeżeli biskup zmienił dyscyplinę albo zaleca zmianę dyscypliny, tak jak u nas ksiądz arcybiskup mówi, że zaleca w tym czasie przyjmowanie komunii na rękę, ale nikogo nie zmusi. To nie znaczy, że zmienił jakąś prawdę wiary, bo to nie jest prawda wiary, ale dyscyplina. A ona różnie bywała na przestrzeni wieków, kształtowana z różnych powodów. To jest kwestia naszego zaufania, tak? Dlatego, widzicie, warto pytać, przychodzić, nas jako duszpasterzy, pytać o pewne rzeczy, bo wielu ludzi wielu rzeczy nie wie. I coś tam usłyszy, resztę sobie dopowie i sklei sobie swoją własną teologię i później przeżywa jakieś wielkie rozterki swojej wiary, właśnie z tego powodu, z jakiegoś niezrozumienia. Dlatego trzeba rozmawiać. Słuchajcie, trzeba pogłębiać swoją wiarę. I trzeba pytać, jak to jest. A źródłem jest nauczanie Kościoła. Ono jest zawsze pewne. A wszystkie inne mogą być zawodne. Amen.